Odrzuć troski. Na tym świecie zawsze znajdzie się coś, co będzie budziło twój niepokój. Taka jest natura zepsutego, popękanego świata. Sprawy nie wyglądają tak, jak powinny. Zatem pokusa niepokoju towarzyszy ci nieustannie, próbując wkraść się do twojego umysłu. Najlepszą obroną jest nieustanna komunikacja ze mną, gęsto poprzetykana dziękczynieniem. Świadomość mojej obecności napełnia twój umysł światłem i pokojem, które wypierają strach i sprawia, że możesz wznieść się ponad swoją obecną sytuację i spojrzeć na problemy z mojej perspektywy. Żyj blisko mnie. Razem jesteśmy w stanie trzymać na dystans wilki trosk.